Podłączenie wzmacniacza do telewizora, choć jest kwestią raczej łatwą, to mnogość złącz w obu urządzeniach może dać sporo do myślenia. Wykorzystać można różne wejścia i wyjścia i w dzisiejszym materiale pokażę Wam metody łączenia wzmacniacza stereo z telewizorem. A pokażemy to na przykładzie takich urządzeń jak Bluesound powernode dwa i H D M I, Yamaha W X C pięćdziesiąt, N A D C trzy trzy osiem i N A D C trzy dwa sześć B E E. Pierwszy, coraz częściej spotykany we wzmacniaczach stereofonicznych sposób to kabel H D M I. Praktycznie każdy telewizor oferuje obecnie co najmniej jedno złącze H D M I z obsługą kanału zwrotnego A R C. Jest to o tyle wygodne, że włączając telewizor wzmacniacz również zostanie od razu uruchomiony. Samo połączenie jest proste i w telewizorze należy zlokalizować jedynie złącze opisane jako H D M I A R C. I takie samo wykorzystamy we wzmacniaczu. Pamiętajcie jedynie, że wykorzystując przewody lepszej klasy należy zwrócić uwagę na ich kierunkowość. Strzałka wychodząca ma być po stronie wzmacniacza, a wchodząca wskazywać na port w telewizorze. Większość odbiorników automatycznie wykryje wtedy sprzęt audio i dostosuje swoje ustawienia. Warto jednak je też samodzielnie sprawdzić. Drugi i chyba najpopularniejszy obecnie sposób to połączenie kablem optycznym, którego złącze znajdziemy w każdym, nawet kilkuletnim telewizorze. A obecnie można powiedzieć, że stał się już on standardem we wzmacniaczach wyposażonych w układ D A C. Tu niestety nie zadziała wzbudzanie jednego sprzętu za pomocą drugiego. Trzeba mieć też na uwadze fakt, że telewizor na wyjściu optycznym wypuszcza sygnał o stałym poziomie głośności. Łączenie również będzie bardzo łatwe. Wystarczy znaleźć na obudowie telewizora wyjście optyczne, opisane często jako Digital Out. Wzmacniacz zaś będzie miał to opisane jako Digital In bądź Optical In. W tym przypadku przewody optyczne rzadko bywają kierunkowe, lecz jeśli na taki trafimy, strzałki muszą wskazywać kierunek od telewizora do wzmacniacza. W przypadku obu wymienionych dotychczas rodzajów połączenia, w ustawieniach telewizora należy wskazać, że korzystamy z zewnętrznego systemu audio. W niektórych telewizorach ograniczy się to do wyciszenia wbudowanych w telewizor głośników, a dźwięk automatycznie zostanie cyfrowo przesłany do wzmacniacza. Trzecia metoda to użycie zewnętrznego układu D A C w przypadku posiadania wzmacniacza bez wejść cyfrowych H D M I czy też optycznego. Oczywiście można rozwiązać ten problem używając gniazda słuchawkowego w telewizorze, gdzie drugi koniec dwoma cinczami podepniemy do wzmacniacza. Jednak wtedy korzystamy z układu D A C telewizora, który z reguły nie grzeszy jakością. Dlatego najlepiej pod kątem jakości będzie wykorzystać na przykład Yamahę W X C pięćdziesiąt w roli przetwornika D A C. Podłączamy wtedy kablem optycznym telewizor do Yamahy, z której wypuszczamy sygnał analogowo, przewodem R C A podwójny cinch do wzmacniacza. W tym przypadku dodatkowym atutem będzie fakt, że Yamaha jest też multimedialnym kombajnem muzycznym, z całym pakietem usług sieciowych, takich jak radio internetowe czy też serwisy streamingowe.
I na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Was przydatny. Jeśli macie do nas pytania, dane kontaktowe odnajdziecie w opisie pod filmem. Ponadto pamiętajcie o zadawaniu pytań w komentarzach. Tymczasem nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji na naszym kanale, aby nie przegapić kolejnego materiału. A na mnie już czas, dzięki za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia już niebawem.